Czy system BOA pokona ziemniaki, czy ziemniaki pokonają system BOA? O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o buty Bejsy. Był przedstawiciel handlowy u nas w hurtowni i powiedział, że system BOA, czyli to, co powoduje, że nie musimy wiązać butów. Czyli co to jest takiego? To jest bardzo prosta rzecz, wbrew pozorom. Pokrętło, które działa to w ten sposób, że po prostu mamy blokadę, odblokowujemy i wtedy możemy włożyć swoją nogę do środka, po czym robimy pstryk i w tym momencie zaciągamy sobie na tyle, na ile potrzebujemy. Ten system jest świetny, dlatego mogę to zrobić rękami, ale też, yy, znaczy rękami <laughs> mogę zrobić, ale mogę też to zrobić w rękawicach. A skoro mogę zrobić to w rękawicach, ha, ja mówię, ja sprawdzam. Pamiętacie z poprzedniego odcinka rękawica z koziej skóry. Zobaczcie, mam przykładowo, nie wiem, kamyczek mi wpadł do buta. Muszę go ściągnąć. Czekajcie, to jest tak. Mam zwinięty but. Kamyczek chcę wyciągnąć z nogi. Dźwigam rękawicą i automatycznie mam odblokowane. Mogę ściągnąć buta, wysypać i potem pstryk i zaciągam. Naprawdę przydatna rzecz na budowie. Ale co? No i nasz przedstawiciel mówi, panie Tomku, tutaj tego to jest niezniszczalne. Ja mówię, ta żyłka, przecież to żyłka, gdzie na ry... Tak niezniszczalne, to trzeba być naprawdę sprytnym, żeby to zniszczyć. To zobaczymy, czy trzydzieści kilogramów ziemniaków spowoduje, że ta żyłka pęknie. Jestem bardzo ciekawy. Przygotowaliśmy tutaj wagę, przygotowaliśmy ziemniaki. Ziemniaki kupiłem w Biedrze. A co tam? Powiedzieli, że jest w worku piętnaście kilogramów. Sprawdzimy ich. Sprawdzę Biedrę, czy jak się kupuje więcej. I teraz tak. Pierwsze ziemniaki. Ile one będą ważyć? Okej. Okay. Ciężkie są na pewno. Dobra. Zobaczmy, zobaczmy, ile wyszło. No, dobra. Co wy na to? Miało być piętnaście kilogramów. Dobra, sprawdzimy drugi worek. Bardzo możliwe, że to przez przypadek, no po prostu dlatego nie jest pełny, pełen worek. Zobaczymy tutaj z tym workiem, czy ma piętnaście kilo. No, pani Biedronko. Dobra, element tarowania jest ok. Teraz sprawdzamy Biedronkę. Ile teraz będzie? No nieźle. Myśmy stąd nic nie wyciągali, a tu jest napisane, że piętnaście kilogramów. Także nie możemy zrobić naciągu trzydziestu kilogramów, więc zrobimy trzydzieści kilogramów minus Te sześćdziesiąt deko, patrzcie, na jednym worku, nieźle. E, aha, e, nasz sprzęt ma plus minus dziesięć deko, więc tak czy siak, dają mniej niż więcej. U nas w prabe kropka p l dostaniecie więcej niż mniej. Dobra, to teraz moja koncepcja, jak to sprawdzimy. Powieszę po prostu buta, czyli tą linkę z jednej strony, wytarujemy, żeby było wiadomo. Wieszamy system BOA, który jest zablokowany teraz. Wieszamy sobie tu i do systemu BOA w tym miejscu będziemy przywieszać kolejno worki ziemniaków. piętnaście kilogramów pierwsze, piętnaście kilogramów numer jeden. Zaraz zobaczymy, co nam to spowoduje. Ok. Jest za długie, musimy skrócić odległość. Ok, piętnaście kilogramów. Wisi luźno i swobodnie. Ty, system BOA się trzyma, już Wam pokazuję. Patrzcie, tutaj trzyma się na tym piętnaście kilogramów ziemniaków. Tutaj jest ten system, jak struna w gitarze napięte i tutaj. Dobra, to co robimy, to dokładamy kolejne piętnaście kilogramów tutaj. Ok, piętnaście kilo jest. Pięknie wisi. Nic nam się nie rozedrze. Ok, i teraz drugie piętnaście kilogramów elementu, czyli do tego samego haczyka. Dobra, uwaga, teraz koncentracja. Mamy trzydzieści kilogramów. System BOA, czy pęknie? Uwaga, powoli puszczam. Nie pękł. No, patrzcie, to jest jak, jak struna. Spróbujemy jeszcze troszeczkę. Dobra, może jeszcze coś tutaj pociągnę w dół, chociaż nie chciałbym ingerować. Tutaj mamy trzydzieści kilogramów, które napina nam tą żyłkę. Z czego wynika ta siła? Dobra, patrzymy, co pękło. Jest! Pokonaliśmy system BOA. trzydzieści kilogramów plus nacisk moich rąk. Teraz zobaczymy, co jest w środku. A, i chyba wiem, co jest w środku. Dlaczego to pękło? Zobaczcie, w którym miejscu pękło? Już patrzymy. Pękło tu w środku. W środku wewnątrz. W systemie. Dobra, wiecie co, ja to opalę troszeczkę i zobaczymy, bo tu mi się wydaje, że jest jakaś żyłka. To nie jest żyłka, to jest coś z drutem. Opalamy to. Ok, chodźcie, będziemy to opalać. Zaraz sobie chwycę w ten sposób. Weźmiemy to. Dobra, przytrzymam sobie ten kabelek i go po prostu opalę. Jeżeli...
Okej, mamy. Widzicie to? Tu jest metalowa, metalowy element i on jest bardzo mocny. To jest drucik, po prostu drut. Tylko jaki drut, tego nam nikt nie powiedział, bo to są pewnie zastrzeżone informacje. Zastrzeżone informacje, ale to jest drut powleczony, to jest drut powleczony zwykłą jakąś izolacją, która sprawia wrażenie żyłki. To jest metalowe wszystko. No dlatego, dlatego taka siła. Już wiemy, co z tą żyłką. Czy da radę to pokrętło zniszczyć i zobaczyć, co jest w środku? Mamy fajną okazję, bo tak czy siak już nam to y, pękło. O, kidoki. A widzicie, mamy to. I co tutaj jest? Czyli to jest po prostu zębatka plastikowa, na którą nawinięta jest ta żyłka. Ona wychodzi, wchodzi z tej strony, tu, wychodzi tędy tutaj. To jest cały system. Aha, czyli jakbym to może wcisnął, to bym wyciągnął. Nie, to jest chyba przyklejone do buta. Dobra, już jestem blisko, żeby to rozłożyć na czynniki pierwsze. Okej. Dobra. Ja jestem ciekaw, jak to przetnę, co tutaj w środku będzie. Dobra, tutaj mamy. Aha. Co to jest? Tu jest takie coś. A, tu pewnie wystarczy podważyć i samo wyjdzie. Tu musiał mieć mały śrubokręcik. Tak. Dobra, tutaj już idzie. O, już widać. O, fajnie. Fajnie, że naciąłem. To będziemy widzieć, jak ta linka się tu układa. O, zobaczcie. Mam. I teraz tak, ta linka jest tutaj nawinięta. Nawinięta jest na to, przechodzi tędy. I ten system to jest w ogóle plastikowy. Ale zobaczcie, system był nienaruszony. To jest bardzo taki wytrzymały plastik. On jest na tą rolkę nawinięty w taki sposób. Tak, tu jest przywiązane. Zobaczcie, tu są przywiązane końcówki. I to jest nawinięte po prostu na rolkę. Natomiast Te plastikowe elementy utrzymują ten system po prostu w takiej pozycji, w jaką my będziemy chcieli, w jaką będziemy chcieli ustawić. No yy, cóż, system BOA, trzydzieści kilogramów, niecałe trzydzieści kilogramów ziemniaków yy, pokonało system BOA. Yy, no tak, ale jaka to jest siła? Zobaczcie, plastikowe elementy dopiero pokonały te narzędzia. Więc no, bardzo ciekawa rzecz, fajnie się sprawdza. Pokazuję na boku, jakie buty mamy z tym systemem BOA, także możecie zakupić na prabe kropka p l. Bardzo ważna rzecz. Przedstawiciel tej firmy, tej akurat marka Base tutaj, powiedział, że system BOA to jest gwarancja, że nic się z tym nie powinno stać. Chyba że są jacyś sprytni ludzie, którzy wszystko potrafią popsuć. My jesteśmy tylko ciekawi i ciekawości w życiu Wam życzę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnych odcinków. Cześć!